Według mnie miłość to jest wielka sztuka.
Miłość to najpiękniejsze uczucie, jakie Bóg stworzył dla człowieka. Powinno polegać na tym, że dla kochanej osoby się daje, a nie tylko bierze.
Miłość to jest szacunek i
No,
szacunek i szczęście do drugiego człowieka.
Miłość po to, żeby kogoś kochać, szanować, mówić prawdę, pomagać tej osobie w ludzie, której się kocha, wspierać ją w trudnych chwilach, pocieszać, znaczy mają ci problemy, porozmawiać. I, I żeby było tak wszyscy, aby było tak fajnie na świecie, aby się wszyscy tak kochali.
Miłość to jest największy dar. Jak jest miłość, to w najgorszym potrzebie wyjdziesz ze całością zadowolony. A jak nie ma miłości, to panie ani złoto, ani pieniędzy nie kupisz. To trzeba mieć w sercu, poszanować jedno drugiego.
No, żeby była jedność. A jedności jak nie ma, to nie ma nic.
To jest miłość.
<laughs> Trudne pytanie. Nie no, to jest, coś się czuje, w, w dwie strony to działa. Jest taka iskra jakaś. <laughs> Coś takiego. Wyczytać to można w oczach.
Powiedz teraz, co to jest miłość, twoim zdaniem.
Chyba ulotny ptak, mewa. Albo miłość to już do końca życia, no nie wiem, no miłość, zakochanie, zauroczenie.
To, to jest coś pięknego. Miłość to jest coś pięknego, jak dwoje się, dwoje się polubi o, i żyją sobą, mają dzieci. Jak na przykład ja przeżyłam pięćdziesiąt pięć lat ze swoim mężem.
Najważniejsza miłość matczyna jest do dziecka, matki do dziecka i do rodziców.
I trzeba o nią walczyć. To nie jest tak, że miłość sama przychodzi. Trzeba dbać o tą miłość, pielęgnować ją, zawsze być miłym, uśmiechniętym i zawsze szanować drugą osobę.
I o miłość trzeba dbać, to jest tak zwane ognisko. Gdzie trzeba, jak ksiądz kiedyś mówił, trzeba ciągle dokładać drewna, żeby ono się paliło.
I ja do niego podeszłam, no nie znałam go. I ja powiedziałam, mówię, cześć, mówię, jestem Gośka, a on do mnie mówi, <laughs> wiesz, on to po prostu, bo on miał poprzednio tę dziewczynę Gośkę. O Boże, znowu mam Gośka.
E, miłość to jest uczucie głupie. Zaczyna się na ustach. Dziękuję.
A kończy na...
Dobrze. Kobieta musi być kochana, wierna, uczciwa, że można ją kochać.
Zaczyna się miłość od spotkań, tęsknot za drugą osobą. No, pierwsze lata są takie, jeden za drugim się ogląda, jeden drugiego potrzebuje czułości, przytulenia, miłych słów, czasem upominków. No, upominków to bardziej.
Dobra żona dla męża złota korona.
Do mnie jest Kościół. Nieraz jest tak, że i powiesz się coś niepotrzebnego. Ale to też musi być w życiu, że sam potem się przekonasz, że sam sobie nie wierzysz i tak po prostu wypowiedziałeś.
Tylko dwóch miałam na oku.
No lubię dziewczyny takie puszyste. <laughs> Nie no, miłe, sympatyczne, z poczuciem humoru, takie, co mają coś do powiedzenia, takie powiązane ze sportem, z jakąś twórczością, coś rysują, malują na przykład, jakieś, yy, mają jakiś cel życiowy.
A mi się podobało, jak panowie kiedyś, kawalerowie, chodzili w kapeluszach, byli szarmanccy, potrafili usłużyć, pomóc, przepuścić człowieka. Także przy, przy paru osobach to się czułam damą.
Ja lubię, jak taka osoba jest szalona, uśmiechnięta, cieszy się z życia, bierze życie całymi garściami. I lubię takich ludzi, którzy bardzo pozytywnie lubią tańczyć, śpiewać. Jak ja czasami chodzę po barce, śpiewam.
Ja bardzo cenię, który jest bardzo inteligentny, że umie podejść do kobiety z szacunkiem.
No, żeby była za, zadbana i jako tako się ubra, ubierała, jak, to, jak kobieta, nie tam byle jak. No. Pa, papierosów nie lubię, jak pali, to też tego. Tam o piciu to już tam nie mówię.
Takie bezpośrednie, jak są, to są fajne. Nie lubię takie zadziory, jak są takie wredne, to nie lubię takich.
Spokojną, miłą i uczciwą.
Miła, sympatyczna. Trzeba ją zaprosić na kolację przy świecach.
Powinni być uczciwi. No i być sobą. Nie udawać, jak to się mówi, Greków.
E, Fajne, śmieszne, żartobliwe.
Ładna, grzeczna, nieszpilnawa.
Podobają mi się mężczyźni z czarnym zarostem i takim trochę tutaj większym. Tak. Nie ogolony i żeby miał, nie był łysy. Łysy odpada.
Taki kocurek.
No, taki kocurek, dokładnie.
Dobry charakter, dobre serce i to coś w sobie.
Czego nie lubię? Yy, jak dużo piją i palą.
Niszczy zazdrość i kłamstwa. To niszczy miłość. Tylko co tu opowiadać, każdy o tym wie.
Jest fałszywa, nieszczera.
I miłość buduje, a niezgoda rujnuje.
Żeby jakoś przeżyć tak zwane te kryzysy w życiu, które nie jesteśmy przygotowani. Nikt nas w życiu za bardzo nie uczył, jak postępować. No trwajcie, trzymajcie się i ciągnijcie dalej.
Denerwuje to, jak faceci plotkują. To mnie to denerwuje. Gorzej jak kobiety.
Słucham.
Jacy faceci ci się podobają?
Przepraszam, proszę przerwać na razie.
Aha, bo ja tak?
Co tam jest napisane?
Czekaj.
Mhm.
Żebym nie była taka, wiesz, jak...
I co jeszcze?
Źle wystąpiłam, cholera.
Do zakochania jeden krok, jeden krok, jeden, jedyny krok.
No,
No, bardzo, mój mąż bardzo kochał pszczoły, ale ja do pszczół to się nie wstydziłam, bo mnie pogryzły.
Trzeba mówić, ja muszę się przygotować, kurde, no ja.
Kochana, ile tu było do wyboru, do koloru.
No i, i nie wiem, bo, bo, bo kasuj ciebie.
Pletę piąte przez dziesiąte.
Ojejku, jeszcze. Było dobrze już.
Jeszcze raz.
Trudniejszy. Jak to, a jak to było?
Naj.
No Janek, wszystko przez ciebie!
Znalazł się.
Że nie wiem, co wam powiedzieć. To, co mi przyszło na myśl, to powiedziałam.
Co tam?
Y, Ty ja na walentynki to mam znowu tę białą koszulę ubrać i serki? Tak?
I kokardę, nie?
I dalej nie wiem.
Wesołych walentynek.
Dziękuję. <laughs> Mogę odejść?